Siemka, siemka, witam Cię w dzisiejszym odcinku, a dzisiaj glitch na Expa Fortnite. Kodzik do mapy masz u góry dwa siedem siedem sześć trzy sześć zero osiem sześć dwa siedem jeden. No i generalnie jest to mapa typu Tycoon, jak widzicie teraz jakiś tam sobie piosenkę nagrywam, jest to Rapper Life Tycoon. Mm, no i generalnie dużo expa się tu dostaje, a przede wszystkim za co najwięcej expa się dostaje. Ja nagrałem sobie teraz jakąś tam pioseneczkę, żeby tutaj doleciała nam kasa. Tu odbieramy sobie gifty, za to dostajemy pieniądze. I przy okazji za ulepszanie, no ale to jak na każdym Tycoonie, który wam z reguły pokazuję, za ulepszanie jest po prostu exp. Mm, I tutaj mamy arsenał. Arsenał jest dla nas najważniejszy, ponieważ znajduje się w nim pistolet. Ile zdo-, zdo-, ile zajęło mi zdobycie arsenału? Myślę, że z pięć minut, więc po prostu wy musicie sobie dobić arsenał. Mm, no i w tym momencie patrzcie na to. Strzelacie w tego boksa. I to nazywa się <laughs> nieskończony exp. Naprawdę jest to jedna znowu z lepszych mapek, która ma zbugowany kliker, dzięki któremu zdobywacie niesamowite ilości expa, bo ja dosłownie w trzy sekundy nabijam pięćdziesiąt tysięcy expa. Także widzowie, spędzicie na tej mapie pięć minut, kupicie sobie arsenał, kupi, kupicie pistolet i w ten sposób możecie sobie farmić ponad dwieście tysięcy expa. No bo kilofem też się da zdobywać, tylko kilofem jest po prostu wolniej. Jak sami widzicie, a pistoletem po prostu trzymacie, reload jest, pyk, znowu strzelacie i za dziesięć tysięcy em, expa dostajecie sobie w taki oto sposób. No i wiadomo, za ulepszanie Tycoona, jak tutaj na przykład D X, i za to dostajecie expa. Także generalnie dużo expa się tutaj dostaje i jest to jedna z lepszych zbugowanych mapek obecnie tycoonowych, na której dostajecie expa. Mm, no i co? Ja myślę, że dosyć spoczko, bo mało która mapa obecnie jest tak zbugowana pod takim względem, że właśnie dostajecie takie rzeczy. Tutaj macie przy okazji coś takiego, za to również dostajecie kaskę pięćdziesiąt dolarów, więc możecie sobie iść teraz awczyć, no i przy okazji zdobywać sobie tutaj pieniądze i potem ulepszać Tycoona za tą kasę, którą zdobędziecie, więc powiedzmy na pięć minut idziecie i, i potem sobie, e, potem sobie po prostu ulepszacie Tycoona, za to dostajecie expa. Także jeśli wam pomogłem zdobyć kilka poziomów, bo nowy sezon O G wystartował, no to zostawcie łapkę, zostawcie suba, wpadajcie na Discorda, Discord w opisie. No i mam nadzieję, że doceniacie to, że nagrywam dla was codziennie glitche na expa. Jeśli nie widziałeś poprzedniego filmu, to sprawdź go koniecznie, bo był dosyć fajny. Także co, dziękuję ci za film, z wami się żegnam, do zobaczenia w kolejnym odcinku, trzymajcie się, cześć, cześć.